Remus czterysta pięćdziesiąt, młodsza siostra łódeczki Remus pięćset dwadzieścia pięć, której testowaliśmy parę dni temu. Opis gdzieś tutaj zaraz się pojawi na ekranie. Łódka ma cztery metry czterdzieści centymetrów długości, metr dziewięćdziesiąt szerokości. To maksymalna moc silnika to jest sześćdziesiąt koni. Maksymalna ilość osób na pokładzie to jest pięć osób. Wchodzimy na pokład przez dedykowane wejście, czyli nie musimy skakać przez jakieś oparcia. Łapiemy się relinga, hop, wchodzimy. Podnosimy fotelik i tutaj mamy pierwszą bakistę, którą zaraz pokażę. Zbiornik paliwa, kamizelki, odbijacze, liny, cum i tak dalej, żeby nic tutaj się nie walało po pokładzie. No i dalej miejsce na ławeczce tutaj z tyłu. Myślę, że spokojnie siądzie sobie tutaj dwie, trzy osoby, zaraz Wam to pokażę. Ławeczka spokojnie pomieści trzy dorosłe osoby z tyłu. Jak z miejscem na nogi zobaczymy. Chłop metr dziewięćdziesiąt. Spokojnie daje radę, nie będziemy się tutaj cisnęli. Mamy tutaj jakieś cup holdery zwane, do odłożenia sobie puszeczki, buteleczki. Dobre rozwiązanie. Kierownica, dźwignia, manetka do zmiany, do sterowania prędkością obrotową silnika i kierunkiem obrotów śruby. Idziemy dalej. Tu, tu jest ten stoliczek, który może być zamieniony. Oczywiście stolik wyciągamy, wyciągamy nogę i wtedy kładziemy tutaj materac. Zaraz Wam to pokażę. I wówczas macie taką wersję do leżenia. Teraz jest wersja do biesiadowania. Demontowaliśmy stolik z nogą, schowaliśmy go do bakisty i położyliśmy dwa, te dwa małe materacyki, które są na takim twardym podbiciu. I teraz widzicie, że mamy tutaj takie łóżko około dwóch metrów dwudziestu centymetrów na metr sześćdziesiąt w tej najszerszej części, metr czterdzieści w tej węższej części, myślę. Może metr trzydzieści w tej węższej części, gdzie spokojnie położą się dwie, trzy dorosłe osoby, podczas gdy kapitan będzie prowadził tą jednostkę. Kolejny, kolejna ba-, bakista, którą jest tu na tej łódce. Jeżeli przychodzicie tutaj z lodóweczką, śmiało można tutaj sobie tą lodóweczkę włożyć, kocyk, ręczniczki i tak dalej. Wszystko tutaj w pełni absolutnie wchodzi. Jak widać, dość obszerna. Także nic oprócz dobrej zabawy i gości nie będzie po, na pokładzie. Tutaj mamy jeszcze jedną bakistę, to jest trzecia bakista. A to jest bakista oczywiście na, a, na kotwicę. Łańcuch czy tam sznur kotwiczny z jakąś kotwiczką. Ale jeżeli nie macie kotwicy, to tam też macie kolejne, kolejne miejsce na, na szpargały. Czyli na tak małej łódce udało się zrobić trzy bakisty. Jedna na, na rufie, druga tutaj, którą pośrodku Wam pokazywałem, jest ogromna, bo ona idzie przez cały, przez cały okręt od dziobu do rufy. I na dziobie trzecia.